Na pewno znacie to uczucie, kiedy dzwoni budzik, a wam się znowu nie chce wstać. Wiecie, że znów czeka na was szybki, nerwowy dzień, w którym nie ma czasu na nic i wszystko idzie jak po grudzie. Nienawidziłam tego uczucia. Gdy tylko taki poranek mi się przydarzył, ustawiał mnie na cały dzień negatywnie i powodował, że traciłam motywację, chęci i humor. Więc postanowiłam to zmienić. Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz mieć idealny poranek. Tak przynajmniej mówią w internecie i kiedy widzę te wszystkie filmy, gdzie trzeba zrobić kilkadziesiąt różnych kroków rano, żeby w ogóle zacząć dzień, to myślę sobie, że jest to nierealne, ale z drugiej strony jest w tym takie małe ziarenko prawdy. Ja już dawno zauważyłam, że to, jak zaczynam dzień, ma ogromny wpływ na to, jak on się potoczy. Dlatego od kilku dobrych tygodni skupiłam się maksymalnie na tym, żeby stworzyć swoją perfekcyjną poranną rutynę, bo wiem, że to pomaga mi mieć lepszą energię w ciągu dnia, większą produktywność i po prostu fantastyczny humor. I dzisiaj chciałabym Wam ją pokazać, bo uważam, że jest to moja idealna rutyna i być może ona właśnie zainspiruje Was do tego, żeby coś zmienić w Waszych porankach i dzięki temu lepiej się czuć każdego dnia. To co? Zaczynamy! Od jakiegoś czasu próbuję codziennie wstawać dokładnie o tej samej porze, niezależnie czy jest to dzień wolny, czy pracujący. Czasami robię to z większym entuzjazmem, czasami z mniejszym, czasami z żadnym, ale ogólnie widzę, że im dłużej się tego trzymam, tym łatwiej jest czuć się trochę bardziej obudzoną rano. Jakby ciało już wiedziało, że będziemy wstawać. Zwlekam się do łazienki i szybko ogarniam, żeby trochę bardziej się dobudzić. I tutaj taka wskazówka. Poranna rutyna zaczyna się, moi drodzy, wieczorem. Jeśli położycie się za późno, trudno będzie wstać, nie da się tego oszukać. I nie ma na to żadnego wspaniałego rozwiązania, uwierzcie mi, szukałam latami. Po prostu tak jest i im szybciej to zaakceptujemy, tym łatwiej będzie położyć się wcześniej i potem zacząć szybciej poranek. Kolejny krok? Nawodnienie. Zawsze pilnuję, żeby rano wypić wodę i się nawodnić, bo to coś, co powtarza mi zawsze każda fizjoterapeutka. Nawodnienie to podstawa, a tuż za nim oczywiście przywitanie się z kotami i nakarmienie ich, bo też przyzwyczaiły się już do mojej nowej pory wstawania i wstają razem ze mną. Gdy trzoda ogarnięta, wracam do łazienki i próbuję w ciągu maksymalnie kilku minut przygotować się do jednego z najważniejszych punktów tej rutyny. Kolejny krok wykonuję, zanim mój mózg się jeszcze obudzi i zrozumie, co mam zamiar zrobić. Przepraszam Was na chwilę. No dobra, jestem gotowa. Zasada, którą stosuję od pewnego czasu, jest bardzo prosta i bardzo banalna. Od 10 do 20 minut ruchu dziennie, z samego rana, od razu po przebudzeniu, nawet jak mi się nie chce. To może być joga, to może być rolowanie, to może być rower. Najlepiej działa na mnie rower.
Ale są dni, kiedy nie chce mi się już robić kolejnego cardio, więc wtedy sięgam właśnie po jogę albo po rolowanie. I myślę, że to jest jeden z takich aspektów mojej porannej rutyny, który naprawdę dużo zmienia, ponieważ ja od lat wiedziałam, że jeśli zacznę dzień od treningu, no to czuję się lepiej, mam mniej jakichś złych myśli, jestem bardziej pozytywna, mam więcej energii, ale wiecie, jak jest w dorosłym życiu. Wiemy, co jest dla nas dobre, a potem tak tego nie robimy. A od kiedy musiałam wziąć całe swoje samopoczucie w swoje ręce i zadbać o swoją głowę i o to, żeby dobrze się czuć, stwierdziłam, dobra, uprę się, zrobię to, będę codziennie robić ruch rano. I to naprawdę działa. I widzę ogromną różnicę między tym, kiedy zrobię te 10-20 minut, a kiedy nie zrobię. I teraz bardzo ważna rzecz, bo sobie możecie pomyśleć, oglądając ten film, okej, ale ja nie mam na to czasu, wiecie, poranki są naprawdę szalone. Zwłaszcza jeśli mamy jeszcze dzieci, różne obowiązki, całą rodzinę. I ja to kompletnie rozumiem. Nie chciałabym, żeby to był taki odklejony film, wiecie, influencerki, która ma 5-godzinną rutynę, bo nie o to mi chodzi. W ogóle taka <laughs> rutyna jest też nie do utrzymania. Ale chociaż 5 minut to się wydaje niczym, ale naprawdę robi robotę. Dla mnie czasami to też jest 5 minut. Po prostu nawet nie rozkładam maty, tylko biorę coś do rolowania, trochę chwilę się poroluję, zrobię 3 ćwiczenia oddechowe, idę dalej. Ale ten krok jest dla mnie naprawdę ważny. I uważam, że jeśli macie coś wyciągnąć z tego filmu, wyciągnijcie to. Czasami wstaję rano i mój mózg mówi mi, że nie mam czasu. I że to bez sensu, to nic nie zmienia, te 10 minut, 15, 20, że lepiej by było od razu rzucić się do poranka i zacząć dzień. I za każdym razem, kiedy się go posłucham, to potem tego żałuję. Ruch pozwala mi na to, żeby oczyścić trochę głowę, mniej się stresuję w ciągu dnia, jestem bardziej cierpliwa, mam lepszy humor na pewno. I to, co jest chyba najważniejsze, mam takie poczucie, że z samego rana, jak tylko dzień się zaczął, zrobiłam coś dla siebie. Wiecie, że wyszarpałam sobie te 10 minut, 15-20 i zrobiłam coś tylko i wyłącznie dla siebie. I to jest też coś, to jak się czuję po ruchu, co motywuje mnie do tego, żeby rzeczywiście w tej porannej rutynie codziennie to mieć. To nie musi być ciężki ruch. Zazwyczaj to są bardzo lekkie jazdy na rowerze, które nie powodują żadnej jakiejś takiej większej zadyszki, interwałów, nie ma czegoś takiego. Chodzi po prostu o to, żeby się poruszać, mieć ten nawyk i takie stałe miejsce w poranku.
Prysznic i lecimy dalej z tym dniem, ale na to poczekacie, nie? Zaraz przyjdę. No dobra, jestem gotowa. Podobno są ludzie, którzy potrafią żyć bez śniadania. Ja do nich nie należę. Zawsze muszę zacząć dzień od śniadania i zjeść je w tej pierwszej połowie dnia w ciągu godziny, półtorej od przebudzenia, bo inaczej jest źle. <laughs> Dlatego śniadanie i robienie śniadania jest częścią mojej rutyny. Natomiast zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma czas na to, żeby codziennie przygotowywać śniadanie od zera i ja też mam takie dni, kiedy nie mam na to czasu, ale ponieważ dzisiaj pokazuję Wam moją poranną rutynę w formie takiej, wiecie, idealnej, to zrobimy normalne, legitne śniadanie, takie jakie jem kilka razy w tygodniu tak naprawdę. Uważam, że to jak zaczynamy dzień ma wpływ potem na to, jak się czujemy, dlatego ten film. W związku z tym pilnuję, żeby mój poranek był po pierwsze spokojny, po drugie bez śpieszenia się i stresu i po trzecie w dobrym nastroju, więc zazwyczaj do śniadania odpalam sobie muzykę i głośno wajbuję.
On the land, the sea, the sky, pledge allegiance to your hand, your team.
Myślę, że to jest taki dobry moment, w którym mogę Wam się przyznać do dwóch przekłamań w tym filmie i w tej rutynie. Pierwsze przekłamanie jest takie, że zazwyczaj nie gotuję śniadania w stroju, w którym będę chodzić, ponieważ mam tendencję do tego, że na pewno je uwalę i właśnie to zrobiłam. <laughs> Więc to jest pierwsza rzecz. A druga jest taka, że staram się nagrywać każdy krok po kolei, natomiast zajmuje to dużo dłużej niż normalna rutyna, więc nie zdziwcie się, jak gdzieś tam na telefonie, na zegarku, gdziekolwiek zobaczycie jakąś późną godzinę. Po prostu coś, co mi zajmuje maksymalnie godzinę normalnie w ciągu dnia, zajmuje mi dużo więcej, kiedy, wiecie, muszę ustawić kadr, światło, tu jakaś lampka miga, tu coś źle nagrałam, więc to dlatego. Gwoli jasności, teraz już jesteśmy szczerze i na czysto. Mam też jedną ważną myśl, którą warto wziąć pod uwagę, kiedy planujemy swoją rutynę, czyli decyzyjność. I to się świetnie odnosi właśnie do śniadania, już Wam opowiadam dlaczego. Dlatego, że jeśli pozostawiamy wszystko przypadkowi, czyli co jemy na śniadanie jutro, to bardzo często rano, w pośpiechu, w zaspaniu, w tym wszystkim zajmie nam to o wiele więcej czasu, ponieważ będziemy musieli zdecydować, zastanowić się, co mamy w lodówce, nie mamy pomysłu, wiecie, jest mnóstwo takich przeszkód, o których człowiek nie myśli, które wydają się pierdołowate, ale które w takim ogólnym rozrachunku będą zajmować nam czas i sprawiać, że ta rutyna wcale nie będzie ani taka smooth, Taka ciągła, ani fajna, bo będzie to nam zajmować bardzo dużo czasu, a nie o to chodzi. Więc ja zawsze dzień wcześniej już wiem, co będę jadła. Mam to też ułatwienie, że współpracuję z dietetykiem sportowym, więc mam też jakiś jadłospis, którego się staram trzymać i wiem, co danego dnia będę jadła, więc wiem, że mam te rzeczy w lodówce, mogę je przygotować i jakby to mi kompletnie odpada. A myślę, że mnóstwo osób nie bierze pod uwagę tego, jak decyzyjność zabiera energię, potrafi wkurzyć. Oj, mój omlet. I nawet taka głupia rzecz jak to, że nie wiecie, co zjeść na śniadanie i się błąkacie po całej kuchni, może też troszkę zepsuć ten poranek. Więc nie róbcie tego, przygotujcie się wcześniej. Jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o śniadanie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale praktycznie nie dotykałam telefonu od przebudzenia, poza budzikiem i potem włączeniem muzyki. I to jest zasada, którą stosuję. Staram się do godziny po przebudzeniu nie dotykać telefonu. Jest mnóstwo jakichś tam artykułów, badań na ten temat o tym, że rzeczywiście chwytanie tego telefonu od razu po przebudzeniu niezbyt dobrze wpływa na nasze zdrowie psychiczne i na nasze samopoczucie. Ja z kolei zauważyłam, że właśnie jeśli sięgam po telefon, widzę, że coś trzeba zrobić, mam takie poczucie od razu gonienia, stresu, szybkości, wiecie, że już teraz świat się dzieje, w związku z tym po prostu odcięłam to i staram się go nie dotykać. On teraz właśnie na przykład się ładuje gdzieś tam. Tam się ładuje i mam go gdzieś. A ja w trakcie śniadania, to jest kolejna zasada, staram się oglądać coś kreatywnego, więc albo sobie odpalam YouTube'a, albo czasami czytam jakiś artykuł, sięgam po książkę, ale nie ukrywajmy, zazwyczaj odpalam YouTube'a i oglądam coś, co mnie gdzieś tam motywuje, inspiruje, wprawia w dobry nastrój, bo widzę, że to też ma gdzieś tam znaczenie i powoduje, że potem ja też mam więcej pomysłów i jestem tak lepiej nastawiona do życia. Może to jest placebo, a może nie. Ja uważam, że warto, mi to pomaga, więc siadam do omletu, bo naprawdę już <laughs> bardzo chcę go zjeść.
Half screaming, and if she can't see through the hate, what's the point of songs again?
Jest jeszcze jedna rzecz w mojej porannej rutynie, którą robię przed rozpoczęciem pracy. Po śniadaniu, po wzięciu suplementów ustawiam sobie stoper w zegarku na 10 minut i ogarniam przestrzeń. Tyle, ile jestem w stanie zrobić, tyle robię, ale to sprawia też, że mam poczucie, że trochę sobie poukładam dom, zanim wyjdę albo zacznę pracować, że troszkę chaos, który jest gdzieś w okolicy, jest ogarnięty. Więc 10 minut odpalamy i lecę z koksem.
I'm just a songbird in a cage, half screaming, and if she Can't see through the haze. What's the point of songs again? A songbird, a songbird, a songbird in a cage with his wings clipped and no way out.
Czas się skończył. Lecimy do pracy. No i ostatni etap tej porannej rutyny to oczywiście siadanie do pracy. Każdego dnia wygląda to inaczej, natomiast zawsze zaczynam od jednej rzeczy, czyli odpalam mój program do organizacji i sprawdzam, jak wygląda plan dnia, czy coś trzeba dopisać, jakieś zadania i co mnie dzisiaj tak naprawdę czeka. Zanim zaczęłam nagrywać ten film, to siadłam sobie też do komputera i przeglądałam jakieś inne filmy różnych ludzi, jak wyglądają ich rutyny i powiem Wam szczerze, że byłam przerażona, ponieważ większość z nich miała 50 tysięcy kroków i po prostu była dla mnie nierealna do powtórzenia. I w tym właśnie widzę piękno tej swojej rutyny, że ona jest bardzo prosta, jest tylko kilka kroków, zajmuje mi to łącznie około godziny, więc to jest realne, żeby wstać tą godzinę wcześniej i mieć ten poranek dla siebie. I przede wszystkim działa dla mnie. I to jest coś, co chciałabym, żebyście wynieśli też z tego filmu, że ta rutyna będzie działać tylko wtedy, jeśli będzie dopasowana do Was. I mam nadzieję, że ten film po prostu zainspiruje Was do tego, żeby stworzyć swoją poranną rutynę, która będzie dopasowana do Was, będzie zawierała rzeczy, które Wy lubicie i które Wam służą. Tym bardziej, że jeśli będziemy tylko kopiować jakby czyjeś zwyczaje, no to prawdopodobnie długo tego nie utrzymamy. I jeszcze jeden bardzo ważny disclaimer. Myślę, że tutaj warto wspomnieć o tym, że nie każdy mój poranek tak wygląda. Są dni, kiedy prześpię budzik, albo bardzo dużo jest pracy i nie ma czasu na to, żeby zrobić sobie taką poranną rutynę, tylko trzeba od razu, wiecie, wstać i jechać i robić rzeczy, więc to jest naturalne, natomiast w każdym momencie, w którym ja mogę to zrobić, to staram się to robić, bo wiem, że to jest taki ruch dla mnie, żeby poczuć się lepiej, żeby funkcjonować lepiej i żeby mieć taki miły, fajny, spokojny początek dnia, nienaznaczony stresem, telefonem i pośpiechem, który tak naprawdę więcej szkodzi niż daje pożytku, bo zazwyczaj jak się śpieszymy, to tylko na złe to wychodzi. Więc mam nadzieję, że ten film Was trochę zainspiruje, zmotywuje. Wiem, że zimowe poranki bywają ciężkie, ale może da się je odczarować? Spróbujcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!